Podcastujemy na Kaszubach. Witam serdecznie, Andrzej Baranowski, portal zkaszub.info oczywiście, a moim gościem jest
Adam Kowalewski, psycholog, też z Kaszub.
też z Kaszub. Witam Cię, Adamie. O Kaszubach już było, a dzisiaj ruszamy temat social mediów, a mianowicie tego, co właściwie każdy z nas ma nawet w swoim smartfonie, tak? Czyli dostęp do Facebooka, do Instagrama, do innych różnych portali. Social media stały się właściwie częścią życia każdego z nas w XXI wieku. Ja pamiętam czasy jeszcze naszej klasy, tak? Która zresztą chyba wczoraj albo przedwczoraj została zamknięta, tak?
Tak, słyszałem, że się zamknięto.
Znaczy tak na dobrą sprawę przestała działać i istnieć jakby w takiej formie, w jakiej była już dawno temu, ale chyba tam wczoraj czy przedwczoraj było jakieś zamknięcie oficjalne portalu. Natomiast no, dzisiaj mamy Facebooka, który tak naprawdę przegonił wszystko i wszystkich, tak?
Zdecydowanie.
I to nawet jeżeli tutaj wejdziemy też w platformę taką do powiedzmy przekazywania informacji, to zauważ, że Facebook tutaj też odgrywa dużą rolę, bo media mediami, tak, telewizja telewizją, ale dzisiaj jest tak, że dużo powiedzmy filmów, które nas interesują, czy dużo materiałów, które są ciekawe dla danej grupy społecznej, można znaleźć na Facebooku. Są grupy, są jakieś konkretne strony. To wszystko stało się tak obszerne, że dzisiaj Facebook sam w sobie jest pewnym światem, pewnym medium, tak? Co ty o tym sądzisz?
Wiesz co, tak, to jeszcze mocniej jest widoczne w czasie ostatniego półtora roku i w czasie, kiedy sytuacja covidowa się rozwinęła. Natomiast to jest potężne narzędzie, o którym mówisz, social media w dzisiejszych czasach. I oczywiście są tego nieocenione pozytywne strony, natomiast jest bardzo wiele zagrożeń z tym związanych. I wiesz co, nie będąc narzekającym Polakiem, <laughs> nie krytykując, jednocześnie należałoby się przyjrzeć i temu, co jest jak najbardziej pozytywne i korzystne, jakie możliwości one dają, ale też zagrożenia. Zagrożenia zwłaszcza dla młodych ludzi, którzy nie doświadczyli tego czasu, kiedy Facebooka w ogóle nie było. Bo jest takie grono użytkowników, które nie pamięta czasów sprzed Facebooka. Tak jak my nie pamiętamy osobiście czasów II wojny światowej. Ciężko nam się do końca ustosunkować do tego, jak to jest być głodnym przez 2 tygodnie, tak?
Dokładnie. Znamy opowieści, ale jakby trochę na to patrzymy wszystko, wiesz, jak na jakąś historię, która nas już nie dotyczy i nie będzie dotyczyć.
Mhm.
Bo troszkę tak jest z historiami o II wojnie światowej, tak, że nasi dziadkowie czy pradziadkowie to rozumieją, bo oni to przeżyli i oni potrafią się z tym identyfikować i opowiadać z pewnymi emocjami.
Tak.
W nas już tych emocji nie ma, jakkolwiek byśmy się starali, tak? My po prostu tego nie czujemy. Dla nas to są historie z filmów bardzo często, tak?
Tak.
Ewentualnie. I tak troszeczkę jest, że jest powiedzmy w tej chwili no już dorosłe pokolenie ludzi, którzy pamiętają Facebooka od dzieciństwa, tak, że ten Facebook był, social media były i jakby, wiesz, nie pamiętają jeszcze tak jak my lat 90., gdzie, wiesz, nie było czegoś takiego jak Facebook, nie było social mediów i tak na dobrą sprawę ja pamiętam czasy, kiedy, wiesz, żeby pozyskać ulubiony utwór muzyczny, to po prostu, wiesz, miałem radioodtwarzacz przy łóżku i wiesz, leciało w nocy po prostu radio przez cały czas i jak chciałem sobie coś złapać, klikałem nagrywaj i nagrywałem.
Tak.
Nie było czegoś takiego, wiesz, że wiesz, znalazłem na Facebooku, na YouTubie, odsłuchałem, tak, czy ściągnąłem.
Na Spotify'u czy co?
To teraz się już nie ściąga nawet, tak, ale wiesz,
No. Albo masz Shazaman, czy jak to się, no, gdzie klikasz i tylko i wyłącznie łapiesz to i słuchasz.
Shazam, no. Tak, i łapiesz. Łapiesz. I powiedz mi, jak to wszystko w twojej ocenie jako psychologa ma wpływ na społeczeństwo, na to współczesne społeczeństwo? Bo jednak myśmy o tym mówili w poprzednich podcastach, trochę to młode pokolenie inaczej patrzy na pewne rzeczy niż pokolenie, powiedzmy, nasze, 30-parolatków.
Tak. Tak. Wiesz co, no, te pozytywne aspekty social mediów to jest to, że mamy łatwość i lekkość w komunikowaniu się, ale poprzez narzędzia, które nam do tego służą, czyli telefon bądź też komputer. I to sprawia, że młodzież czy osoby, które z tego dużo korzystają, są w tym biegłe. Łatwo piszą, łatwo nagrywają, robią TikToki, różne dziwne rzeczy. Ja TikToka w ogóle nie mam, ale jest teraz jakby to najmłodsze pokolenie to bazuje mocno na TikToku.
Czy ja jeszcze tak, że ci wejdę w słowo, miałem TikToka przez moment, bo chciałem też to używać jako, powiedzmy, element promocji swojej pracy, ale usunąłem po krótkim czasie.
Tak.
Dla mnie, powiedzmy, filozofia TikToka jest mi daleka, mówiąc szczerze.
I zwróć uwagę, to młode pokolenie, oni są przyzwyczajeni do pewnego rodzaju formy komunikacji.
Mhm.
Natomiast to sprawia, że trudniej im się komunikować między ludźmi face to face czy na żywo w spotkaniach. Oni są dobrzy właśnie w nagrywaniu wiadomości, filmików, w różnych takich śmiesznych rzeczach. Plus ten element social mediów sprawia, że dzisiaj często osoby, które mają uznanie, to są osoby, które robią śmieszne rzeczy, lekkie, łatwe do przyjęcia. Czyli tak jak kiedyś myśmy cenili wiedzę, ceniliśmy kompetencje, profesjonalizm, to dzisiaj często osoby, które mają jakiś wpływ, bo są w cudzysłowie influencerami, osobami, które mają ileś tam followersów, ludzi, którzy ich obserwują, robią rzeczy, które są lekkie, łatwe, śmieszne, przyjemne i często głupie.
Tak.
Bo to jest coś, do czego jakby jesteśmy przyzwyczajeni, że nasza uwaga nawet w dzisiejszym świecie nie jest w stanie się skupić przez tak długi okres. Rzadko kto ma możliwość, żeby usiąść i przez godzinę czytać książkę.
No tak. Oczywiście są ludzie oczywiście tacy, aczkolwiek to tak jak mówisz, ta uwaga gdzieś tam skupia się na tym, co się dzieje w social mediach. Tym bardziej, że wiesz co, nie wiem, czy oglądałeś na Netflixie, jest taki film dokumentalny Dylemat społeczny, kurczę, nie pamiętam tytułu.
Tak, bardzo dużo. Social Dilemma, nie oglądałem tego, słyszałem.
Wiesz co, oglądałem nie do końca, no więc obejrzałem taką stanowczą większość filmu i tam bardzo fajnie pokazane jest to, jakimi algorytmami, powiedzmy, jakie algorytmy sterują nami przez Facebooka czy przez inne social media, tak? To jest niebywałe, tak?
Nam wydaje się, że my klikamy w coś, bo chcemy, a tak na dobrą sprawę nam to jest podsuwane, ponieważ na podstawie pewnych naszych zachowań opracowano, w co będziemy chcieli kliknąć.
Tak.
To jest w ogóle, wiesz, niebywałe, nie? Ale to rzeczywiście tak trochę działa, że jakbyśmy spojrzeli na tablicę Facebooka moją, twoją, podejrzewam kogoś jeszcze innego, kobiety 50-letniej, to wiesz, ta tablica z sugerowanymi treściami będzie zupełnie inna.
Zdecydowanie tak. Natomiast zwróć uwagę, że to może być i pozytywne, i negatywne, bo my nagle idziemy w stronę tych rzeczy, które nas interesują i algorytm nam nieco podpowiada, a z drugiej strony my się grupujemy bardzo mocno i robimy bardziej hermetycznie i myślimy wtedy, że przez pryzmat social mediów, że świat tak wygląda. Natomiast wiesz, ta możliwość komunikowania się z kimś, kto jest w Norwegii, w Niemczech, w Anglii, na drugim końcu Polski, to jest coś, co jest fenomenalne, tak? Możliwość przekazywania treści, możliwość jakby dzielenia się dobrymi rzeczami z bardzo dużą ilością osób w krótkim czasie, to jest coś, co jest nieprzecenione. Jednocześnie ten aspekt, o którym ty wspomniałeś, to jest tak, że my dostajemy to, co nas interesuje, ale to jest na podstawie algorytmów i badań i zbierania, jakby szukania, analizowania naszych zachowań. I teraz jest to o tyle problematyczne, że ponieważ algorytm nam to podpowiada, to ja zauważam i czasami sam tak mam, że dużo ludzi szlaja się po social mediach. Kiedyś pod blokiem się szlajali, <laughs> szli na podwórko, na boisko, robili inne rzeczy, a teraz my się szlajamy na social mediach.
No tak.
Przeglądamy na Instagramie rzeczy, nie wiadomo po co, ale tam jest coś, co nas przyciąga. Robimy to samo na Facebooku. Ktoś ma jeszcze Twittera, ktoś na YouTubie potrafi pół godziny, godzinę, dwie dziennie spędzić. I ja sam miałem taki okres, że zauważyłem, że nagle godzina czasu idzie dziennie na social media. Co ja z tego wyciągam? Nic. Albo bardzo niewiele.
Tym bardziej, że to przewijanie, wiesz, scrollowanie chociażby w smartfonie, tak, treści na Instagramie czy na Facebooku, to stało się też takim sposobem na zabicie czasu, bym powiedział, tak?
Tak.
Na odstresowanie nawet, tak? Bo to, wiesz, ludzie czasami scrollują, coś przewijają po to, żeby zabić czas, czy żeby z kimś nie rozmawiać, czy żeby nie odwracać, czy nie kierować uwagi w jakąś inną stronę, tak?
Mhm. Tak.
Bardziej w tym świecie, powiedzmy, rzeczywistym.
Mhm.
A teraz chciałbym Cię zapytać jeszcze o coś takiego, Adam, czy social media, myśmy o tym zresztą mówili i znamy chyba odpowiedź na to pytanie w podcaście dotyczącym hejtu. Czy mogą być niebezpieczne?
Mhm.
No bo mogą być, powiedzmy, sposobem na atak.
Wiesz co, i to w dzisiejszym świecie jest takie trochę odrealnione, bo nie ma interakcji z ludźmi. Myśmy o tym wspominali, natomiast warto to podkreślić, że ja pisząc sobie coś, jakąś negatywną opinię, hejt, w ogóle samo słowo hejt, jeżeli przetłumaczysz je dosłownie, to jest nienawiść, tak?
Mhm.
Ja hejtuję, czyli ja nienawidzę z angielskiego.
Mhm.
I teraz masz sytuację taką, że ty jakby robisz to w kierunku drugiej osoby, ale nie widzisz interakcji, czyli jest odrealniona reakcja między i sposobność komunikowania się między ludźmi, bo ja piszę coś, nie wiadomo kiedy kto to odbierze, nie wiadomo w jakim stanie ja to piszę. W związku z tym to jest Social media dają możliwość atakowania poprzez to, że jesteś bardziej anonimowy, poprzez to, że robisz to jakby za tą barierą telefonu czy też komputera, więc to jest dość duże zagrożenie w ogóle dla ludzi, którzy biorą pod uwagę mocno opinię social mediów, czyli biorą pod uwagę opinię ludzi zewnętrznych, z którymi często nie mają realnego kontaktu i przejmują się tym. I wtedy masz sytuację taką, że po prostu jest to trudne do przyjęcia, często powoduje to różnego rodzaju negatywne skutki, zamartwianie się, czasami nawet może iść to w depresję, bo patrzysz na social media, to wszystko tak pięknie wygląda.
Tak.
Wszyscy wrzucają wspaniałe posiłki, cudowne, wiesz, figury, pół roku pracowali.
Znaczy tak, to jest w ogóle, wiesz, narzędzie do takiego kreowania swojego wizerunku.
No, tak.
I to jest właśnie coś takiego, gdzieś widziałem taki mem, pamiętam, już nie pamiętam na jakiej stronie, natomiast ten mem przedstawiał człowieka z lat 90., który biegał i wiesz, pod tym zdjęciem była informacja, że tam powiedzmy pokonał 3 km 4-5,
Mhm. Tak. No.
a dzisiaj jest tak, że ten człowiek, wiesz, pokonuje 10 minut i wrzuca sobie zdjęcie, swoje selfie, że biegał, tak?
Tak.
Że to, wiesz, człowiek, który biega w latach 90., człowiek, który biega w roku 2020, tak?
Tak.
Czy 2021.
Tak. Mhm.
I troszeczkę tak to wygląda, tak? Że ludzie zaczęli budować swój wizerunek i on nie zawsze jest zgodny z tym, jak to wygląda w rzeczywistości.
Ale zwróć uwagę, że social media spełniają jedną z ważniejszych potrzeb. Dlatego tak fajnie się rozwijają, w ogóle Facebook, bo my mamy potrzebę dzielenia się życiem z innymi ludźmi. Kiedyś dzieliliśmy się z rodziną, co weekend odwiedzaliśmy rodzeństwo, babcie, ciocie, rozmawialiśmy o tym, co się dzieje, dzieliliśmy się problemami, rzeczami fajnymi. Natomiast dzisiaj ten kontakt w ogóle <laughs> przez ostatnie pół roku był mocno ograniczony.
Oczywiście.
Natomiast to jest ten taki, wiesz, naturalny element tego, że my jesteśmy zwierzętami stadnymi. My mamy potrzebę bycia w grupie, mamy potrzebę dzielenia się. Jeżeli ja mam coś dobrego w życiu, jeżeli ja, wiesz, nie wiem, ja nie chcę jechać sam na wakacje, tylko często chcę jechać z najbliższymi.
Oczywiście.
Ja nie chcę jeść samemu posiłku, tylko chcę się podzielić pięknym widokiem i zjeść posiłek z kimś, kto jest mi bliski. I trochę social media wpasowują się w taką naturalną, głęboką potrzebę i trochę nas tym oszukują. Bo tak naprawdę bardzo mocno bazują na tym, żeby pozyskać naszą uwagę.
Tak.
Dzisiaj wszystko rozwodzi się o to, aby pozyskać uwagę, żeby jak najwięcej sprzedać.
Ale wiesz co, za tym też idą pewne dobrodziejstwa, bo z perspektywy na przykład osoby mojej, tak, która prowadzi portal internetowy, jeżeli ja chcę ze swoimi treściami dotrzeć do odbiorców określonych, to Facebook mocno to ułatwia, tak?
Mhm. Tak. Tak. Oczywiście.
Bardzo. To jest, wiesz, świetny element dotarcia do różnych ludzi z informacjami. I na przykład portal zkaszub.info cieszy się pewnym zainteresowaniem też po części dzięki Facebookowi.
Mhm. Oczywiście, że tak. Dlatego jest część rzeczy, która jest mega i bardzo pozytywna, natomiast Pytanie, czy możemy, wiesz, w tym wybierać? Czy to nie jest tak, że to nas trochę wciąga jak narkotyk i może to młodsze pokolenie ma z tym większy problem, bo trudno jest się ustosunkować i nabrać dystansu, bo jeżeli nie wejdą codziennie na Facebooka, to dostają, wiesz, nerwowych tików i jest sytuacja, że to naprawdę jest problem, jeżeli na koloniach nie ma internetu i nie możesz na Facebooka zajrzeć.
Tak. Oczywiście. Tylko zauważ jedną rzecz, że jak sobie tak sięgniemy pamięcią, czy generalnie spojrzymy na historię, tak? Każda nowa technologia, która pojawiała się na świecie w pewnym momencie, czy to było radio, czy to była telewizja, czy to był internet, czy to były konsole do gier, czy to były różne, różne inne rzeczy, zawsze one stanowiły pewne dobrodziejstwo w pewnym zakresie, ale też szły za tym pewne negatywne aspekty, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Zawsze tak było, bo jak spojrzymy na telewizję, tak?
Tak.
No jeżeli ktoś cały dzień ogląda telewizję, nie robi nic innego i tylko przerzuca kanały.
Mhm. Tak.
Kiedyś nie było internetu i kiedyś mówiło się o takim zjawisku, tak, że ludzie byli uzależnieni od telewizji i po prostu siedzieli i patrzyli w telewizję. To też nie jest dobre.
No nie. To jest ten.
Teraz mamy taki moment, że telewizja może nie, że odchodzi do lamusa, ale jednak ludzie oglądają mniej. Modne jest nieoglądanie, czy w ogóle nieposiadanie telewizora, tak? I wiesz, gdzieś tam nabrali do tego dystansu. I być może, Adam, tak też będzie z social mediami, tak? Że dzisiaj jesteśmy w takim momencie, powiedzmy, najgorszym dla ludzi, jeżeli chodzi o social media, że ludzie młodzi muszą w to klikać, muszą mieć stały dostęp do Facebooka i tak dalej, ale może za 10-15 lat będzie tak, że troszeczkę nabierzemy do tego jako społeczeństwo dystansu. Jak uważasz?
Ja się obawiam, że to pójdzie w stronę jeszcze większego pozyskiwania naszej uwagi.
Tak?
Wiesz co? Bo zwróć uwagę, że tak jak mówisz, jest telefon, jest smartfon, jest smartwatch, zegarek, który wszystko tobie tam pomaga analizować, bada twoje zachowania.
Mhm.
W związku z tym social media stają się coraz lepszym narzędziem do zbierania danych i analizowania tych danych. Więc ja się obawiam, że może to iść w tą stronę, że będzie to trudne do zatrzymania i że będzie trudniej nabrać dystansu do tego. Może się mylę i może będzie to zupełnie w drugą stronę, bo ludzie będą mieli przesycenie tym. Natomiast dzisiaj zwróć uwagę, jest Netflix, jest telewizja dostępna, jest telefon i jest szereg social mediów. Ja uważam, że to jest wielkie dobrodziejstwo i jednocześnie niesie za sobą dużo zagrożeń, a niesie tych zagrożeń, te zagrożenia przede wszystkim wynikają z rozproszenia uwagi.
Tak.
Ludzie, jest jeszcze taki aspekt, o którym chciałem wspomnieć, że jakby trochę spada nasza motywacja do różnego rodzaju działań wynikające z social mediami. Ja mam na myśli to, że jeżeli ty oglądasz social media, jeżeli ty obserwujesz fajne filmiki, jeżeli ty obserwujesz coś ekscytującego, to często w naturalny sposób reakcja twojego organizmu jest taka, że masz wyrzut dopaminy.
Czegoś, co normalnie robi się w momencie, kiedy ty masz małe sukcesy. I okazuje się, że ty patrząc na telefon, patrzysz na czyjś pseudosukces albo sukces, tak? Jakąś fajną rzecz, jesteś aktywowany i ty masz wyrzut dopaminy. I potem osiągnąć ten sam naturalny, biochemiczny stan organizmu, tą motywację, tą chęć do działania, okazuje się, że ty nie masz chęci zrobienia czegoś, bo ty zobaczyłeś, jak ktoś biega 10 minut i mówisz, o wow, on się spocił. Albo zobaczyłeś, jak jechał szybko na motorze, albo na łodzi, albo na czymkolwiek innym. I trudniej nam jest jakby wchodzić w działanie. To jest taki element, który też troszkę zaburza ten nasz taki naturalny mechanizm funkcjonowania motywacyjny, chęci do działania i wiesz, czucia też pewności siebie i takiego poczucia wartości, że ja buduję to na podstawie mojej skuteczności. Cała biochemia, mój sposób myślenia, działania, reagowania. A tu może być tak, że to jest troszeczkę zaburzone i to jest zagrożenie, nie jako coś, co jest totalnie złe, ale jest to zagrożenie. I ja rozmawiam, wiesz co, z naszymi rówieśnikami, z klientami, którzy przychodzą na sesje oddechowe, na elementy coachingowe i właśnie często jest to poruszane, że ostatnie 2 lata sprawiły, że ci ludzie mają dużo jest czegoś takiego, jakbym to nazwał, zawieszenie.
Mhm.
Ten element, że te social media mocno przenikają i w związku z tym trudniej im się wziąć do roboty, do działania, do tworzenia nowych rzeczy. I to jest, wiesz, to jest subtelne, no ale jeżeli trwa przez 2 lata, to coś się w organizmie dzieje. To jest po prostu zagrożenie, na które warto mieć uwagę. My sobie możemy porozmawiać, bo wiesz, zwróć uwagę też, <laughs> to jest ciekawe, że ludzie mają godzinę dziennie albo dwie na social media, ale nie ma czasu, żeby przez 15 minut zadbać o coś, co jest bardzo wartościowe.
Tak.
Czy to jest ruch, czy to jest czytanie książki, czy to jest rozmowa z dzieckiem na innym poziomie, czy to jest, wiesz, dbanie o relacje, obojętnie co, coś, co my wiemy, co powinniśmy zrobić. Tylko przez to rozproszenie, cholera, <laughs> nie robimy tego, bo większość ludzi ma dostęp do wiedzy, właśnie te social media nam dają.
Tak.
Potężny, wklikasz w internecie, pach, pach, pach i od razu wiesz, jak zrobić jabłecznik, jak naprawić rower, jak, kurczę, nastroić gitarę.
I masz.
Tak?
Mhm.
Kiedyś ty musiałeś iść do biblioteki, dzwonić do kogoś, załatwiać. Dostęp do wiedzy jest, no ale ta implementacja, wdrażanie, robienie przez ten spadek troszkę motywacji i rozproszenie jest wyzwaniem dzisiejszych czasów.
Tak. Czy ja chcę jeszcze ruszyć jeden wątek, dlatego że zauważ, że to takie bardzo młode pokolenie, oni zupełnie inaczej jakby korzystają z social mediów.
Tak.
To znaczy, dla mnie, mówiąc szczerze, ilość lajków pod zdjęciem czy pod postem nie ma aż takiego znaczenia, tak? Ja raczej zwracam uwagę na to, jakie w ogóle było zainteresowanie, czy było, tak? Ale na przykład ja tego nie mierzę i nie traktuję tego na zasadzie takiej, że skoro mam mało lajków pod czymś, to to jest jakiś zły znak. Młodzi zupełnie inaczej. Wiem, że oni to liczą. Często gdzieś tam słyszy się, że oni jednak to liczą, to jest raz. A druga sprawa, oni często oznaczają, znaczy nie, że oznaczają się, ale gdzieś tam bardziej zaznaczają obecność różnych swoich znajomych, nawet jeżeli oni nie są na zdjęciu, to i tak dają znaczniki, tak?
Mhm.
I to wiesz, to jest też ciekawe, w ogóle jest inne korzystanie z tych portali.
Mhm.
Tak, no bo oni są do czego innego przyzwyczajeni, to już jest inna kultura korzystania. Ja zauważyłem ostatnio, że to, co mówisz a propos lajków, że jeżeli napisze się bardzo wartościowy, przemyślany post, ale nie da się dobrego zdjęcia, które przyciąga uwagi, i to jest ten element właśnie przyciągania uwagi, to okazuje się, że on, nawet jeżeli jest wartościowy i może coś wnosi, to on ma dużo mniejsze zainteresowanie.
Tak.
I to jest ten element, że to młode społeczeństwo często lubi treści, które są przyjemne, lekkie, łatwe i które zajmują bardzo krótko czasu, tak? Bo ja potrzebuję następnej stymulacji, nie? Więc tak jak mówisz, to jest troszkę inna kultura korzystania. Natomiast nasi rodzice bali się o nas. Jak my sobie poradzimy, bo weszły karty kredytowe.
Tak.
Jak my sobie poradzimy, bo jest internet. Jak można pracować nie pracując ciężko, tylko na komputerze i tak dalej. Więc oni mieli jakby swój proces zmiany, bo były duże zmiany geopolityczne i gospodarcze w Polsce, a my być może troszkę martwimy się o przyszłe pokolenie, o to młode pokolenie, które urodziło się już w czasach Facebooka i social mediów i sobie jakoś z tym radzi.
Tak.
Ja podejrzewam, że oni sobie świetnie poradzą. Natomiast warto patrzeć na to, że jest bardzo dużo dobrego, ale są zagrożenia.
Tak. Że tak już puentując, ja myślę w ten sposób, że świat idzie do przodu i zawsze będzie szedł i my tego nie zahamujemy, co byśmy nie zrobili.
Tak.
Natomiast jeżeli chodzi o Facebooka i generalnie media społecznościowe, ja myślę, że w pewnym momencie rzeczywiście będzie taki przesyt tego, że dojdziemy pod ścianę i ludzie nabiorą dystansu. Ja jednak wierzę w tą ideę, bo myślę, że z innymi technologiami, takimi jak chociażby telewizja, też tak się działo. I tak teraz jest, że ludzie w pewnym momencie trochę odpuścili, mają tą telewizję, ale ona jest gdzieś tam na drugim planie.
Zauważyłem ostatnio, że są już miejsca i restauracje, gdzie celowo się pisze, że tu nie ma Wi-Fi. Rozmawiamy ze sobą.
Mhm. I to jest fajna, fajna idea. I to jest właśnie taki zwiastun tego, wiesz, że są miejsca, które idą w tą stronę.
Tak. Tak, zdecydowanie. Więc myślę, że pokolenia sobie poradzą, to młode pokolenie, że jest bardzo dużo dobrych rzeczy, natomiast warto zwrócić uwagę na rozproszenie i na zagrożenia, które idą związane ze social mediami. Ja sam to przeżyłem i to naprawdę w taki sposób, że ja się ocknąłem, że ja codziennie godzinę spędzam na social mediach, a nie mam czasu, żeby uczyć się języka.
No.
I to było w Norwegii. Mówię, Adam, co ty robisz? I wiesz, <laughs> co się wydarzyło?
No.
I dałem się po prostu troszkę wciągnąć, więc fajnie jest z tego korzystać, ale też być uważnym.
To już chyba troszkę jest tak, że przejmujemy się uwagą podświadomie w social mediach i dlatego w to wchodzimy. No i przed tym trzeba się bronić, tak? Że jednak to jest drugi świat, nie ten prawdziwy i o tym trzeba pamiętać.
Dokładnie tak.
To co? Mamy temat.
Mamy to.
Mamy temat.
Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia.
Do usłyszenia, do następnego razu.